Z Ewangelii według świętego Jana. Czy może być coś dobrego z Nazaretu? Tak zapytał Natanael i słyszymy w tym pytaniu jakąś ironię, coś sarkastycznego. Może żart, ale taki żart, który jest pewnego rodzaju generalizacją. Z Nazaretu nie ma nic dobrego, nie warto się tym Jezusem zajmować. Myślę, że Natanael zrobił coś, co jest bardzo bliskie naszej kulturze. Bo przecież to w naszej kulturze właściwie się z Jezusem już nie dyskutuje, z Jezusa się nie szuka, właściwie z Jezusem nie wchodzi się w dialog czy w wymianę yy, yy, prawd. Właściwie Jezusa się już tylko wyśmiewa. Właściwie wystarczy się ironicznie uśmiechnąć na temat Ewangelii, Kościoła, Chrystusa i to zamyka temat. Jakby nie kryła się za Chrystusem cała ta głębia mądrości, cała ta y, y, szalona otchłań y, świętości. Jakby za Kościołem nie kryła się cała, nie krył się cały fundament jego teologicznej rzeczywistości, jego mędrców, jego piękna, jego dobra. Wystarczy się uśmiechnąć, powiedzieć Jezus, powiedzieć Kościół i na tym uśmiechu zbudować cały swój dystans. Nieszczęśliwa ta kultura, która Jezusa Chrystusa, Boga człowieka i Jego Kościół załatwia ironicznym uśmieszkiem. Do zobaczenia jutro.